Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, dzisiejszy temat to ramping, czy też schodzenie po kącie, czy też jaką głębokość przyjąć, kiedy muszę się zagłębić w pełnym materiale frezem, a nie wiertłem, albo na przykład głowiczką, albo kiedy muszę zrobić obróbkę spiralną. I jak zwykle są jakieś takie guideliny, ktoś tam coś tam kiedyś powiedział. No ale tak w rzeczywistości, czy wy kiedyś próbowaliście zrobić duże kąty, czy patrzyliście, czy to zadziała, czy to faktycznie tak może być? Ja nie, więc <laughs> dzisiaj odcinek na zasadzie Szyndlar zmarnuje sobie w najgorszym wypadku dobrego freza. Weźmiemy sobie fajnego trójpiórowca, bo to trójpiórowiec tutaj bardziej pasuje niż czteropiórowiec, dwunasteczkę i spróbujemy się nią pozagłębiać. Ale na początek pokażę Wam, jak wygląda jakby model, chociaż to nie jest model, to jest tylko kilka linii narysowanych w kamie. A później zrobimy to sobie na maszynie i później jeszcze dam Wam kilka takich guideline'ów. Zresztą przecież oglądniecie film, to się dowiecie. Zapraszam do oglądania. Przygotowałem dla Was dzisiaj taki o pliczek i ten pliczek jest trochę surowy, ale ma w sobie wszystko, czego potrzebujemy, mianowicie ma w sobie rowkowanie. I to rowkowanie, jak widzicie, przebiega po kącie, czyli po rampie, tak jak powiedziałem w intrze, że będzie. I każdy kolejny schodzi pod większym kątem w stosunku do poprzedniego. Czyli zaczynamy od 5 stopni, później mamy 10, 15, 20, 25, 30 i 35 stopni. Patrzcie, jaki to jest tip. Nie? Jeżeli byśmy sobie puścili symulację tego tylko jednego przejścia, no to on tutaj dosyć, dosyć ostro nurkuje w ten materiał. No i wszyscy się boją takiego nurkowania. Ale dlaczego? No przecież czasem można tak zrobić. No i zaraz sobie pogadamy, czy i kiedy można. Później sobie zrobimy też kilka wejść helikalnych, bo to jest taki częsty sposób, kiedy rowkujemy. I tutaj już nie będę mówił o stopniach, tylko będę mówił o głębokościach. Słuchajcie, za każdym razem mam promień tego naszego wynalazka tutaj. Tak go mogę sprawdzić, tak go mogę, 12, czyli średnicę 24 i robimy na głębokość 1D za każdym razem. I wchodzimy sobie odpowiednio sześcioma dychami, 1, 2, 1, 8, 2, 4 i 3, 0 mm. Czyli odpowiednio 5, 10, 15, 20 i 25% średnicy naszego narzędzia. To przyjąłem sobie jako głębokość rowkowania. No i znów widzicie, ta spirala, ta ostatnia, wydaje się być taka całkiem, całkiem kurde głęboka. Może zrobię tak, wyłączę Wam ścieżki innych narzędzi i rzucę to od boku. O, to popatrzcie, ona jest taka w miarę, w miarę głęboka. No, trochę kiepsko mi tutaj akurat kolory wychodzą, może bym jeszcze zrobił tak, o. Ona jest całkiem, całkiem głęboka, całkiem, całkiem ostra, ale dalej to nie jest powód, żeby się specjalnie tym przejmować. I no mam nadzieję, że dzisiaj nam to wyjdzie, jak zwykle. Zobaczymy. Od tego są testy.
Dobra, to skoro mamy wszystko przygotowane, to spróbujmy to puścić. Ja sobie oczywiście bezpiecznie zjadę. Dobra, słuchajcie, lecimy na 5% rampy. Mamy freza FI12, który ma w tej chwili 100 metrów i co? I jakieś 7 setek, tak, 7 setek na ząb, jeżeli chodzi o posłuch. 100 metrów 7 setek na ząb i bierze 1D po głębokości, czyli do 12 po głębokości. Oprawka jest ERK, zwykła najprostsza, bo na takiej często pracujecie. Teraz mamy 10% w dół. Dlatego, żeby odwzorować trochę bardziej rzeczywistość. On ma problem ze sztywnością straszny, nie wiem dlaczego. Myślę, że to kwestia tulejki albo prawki, ale i tak go zmusimy do pracy, zobaczymy, jak sobie będzie radził. Słuchajcie, przy 15% dalej kopię bez problemu. Nie przejmujcie się tym piskiem na końcu, to już no, być może kwestia oprawki, być może kwestia freza. Widzieliście, że rowkowanie da się robić dużo głębiej. Teraz mieliśmy już 20%, 5, 10, 15, 20, teraz mamy 25%. Więc jak widzicie, co do zasady, schodzenie stosunkowo mocną rampą tak naprawdę nic nam nie psuje. 20, 30 teraz będziemy mieli, tak, to jest 30% rampy, dalej idzie dobrze i 35% rampy też dalej idzie dobrze. Większość ludzi robi za małe rampy, to jest takie moje doświadczenie, które tutaj chyba widać. Jeżeli natomiast chodzi o kopanie po spirali w dół, mamy najmniejszą wartość, czyli 6 dych. Dlaczego 6 dych, a nie 5 dych, jak często piszecie? Bo chciałem ładnie to zawrzeć w procentach. Czyli mamy 5% średnicy narzędzia jako głębokość warstwy skrawanej, jako AP, jako skok rampy. I mamy rampę, to znaczy nie rampę, tylko otwór, który wykonujemy tą spiralą, równy 2D narzędzia. Czyli 12 robi nam dokładnie 24 średnicy tego otworu. No i tak jak widzicie, po te 6 dych, no to w ogóle nawet nie ma dyskusji, nie? On się w żaden sposób nie będzie męczył. Natomiast to też zauważyłem, ludzie bardzo często dają bardzo, bardzo malutkie wartości, mimo tego, że mają dosyć szeroką rampę, bo co innego jak robimy spiralę, która ma, nie wiem, FI 14 frezem FI 12, no to wtedy ten kąt będzie dużo większy przy tym samym skoku. Ale jeżeli tak jak tutaj robimy pełne 2D, no to jak widzicie, po 6 dych to w ogóle nawet nie zauważa, że robi. Zobaczymy, co będzie dalej. Mieliśmy od 5 do 5, 10, 15, 20, 25, 30, do 35% rampy w dół. Tam później było piszczenie przy pracy całą średnicą. Naprawdę wydaje mi się, że to tragiczna oprawka, ale no taką teraz mamy, bo chcę zrobić to tak, jak wy to robicie w rzeczywistości. Zwykle macie właśnie R-ki, to jest najbardziej popularny system. I co? I do 35% nie było problemu. Kopanie rampy natomiast po spirali, no to tak jak widzicie przy 2D średnicy otworu po 5% średnicy narzędzia w dół, to jest w ogóle chillaucik. To nawet nie zauważa, że skrawało. Zobaczmy, co się będzie działo dalej. Oczywiście on ma trochę ciepło, bo nie stosuje żadnego chłodzenia. No ale wiecie, że to u mnie typowe, tak? Staram się nagrywać bez chłodzenia, żebyście jak najlepiej zobaczyli, co tam się dzieje. To nie jest detal, który ma wyjść, to jest detal, który jest testowy, więc przy teście możemy sobie pozwolić na to, żeby ten frez potencjalnie nie dożył. Słuchajcie, rampa po 1,2.
Rampa po 1,2 w dalszym ciągu. Totalny chillaucik. Znaczy się, frez nie widzi nawet, że pracuje, nie? Nie słychać żadnych dziwnych dźwięków, nie słychać żadnego brzydkiego podbierania, nie zawija nam się wiór na frezie. To jest to, czego się zwykle boimy, nie? Że przy ostrzej rampie nam się zawinie wiór na frezie i nie dojdzie chłodziwo. Słuchajcie, tutaj mimo tego, że mamy sytuację dużo gorszą niż w rzeczywistości, bo bez chłodzenia, czyli wiór staje się bardziej ciągliwy, bardziej ma tendencję do zawijania niż z chłodzeniem, kiedy staje się bardziej kruchy z racji tego, że jest chłodniejszy, to dalej bez problemu i chillaucik. Dmuchnę trochę wióra, bo tam zakładam, że zaraz będzie trochę mało widać, jak on mi przejedzie. I lecimy kolejną rampą 15% średnicy narzędzia w dół, czyli to jest 0,18, tak? Tak, 0,18, 3 razy 0,6. 1, przepraszam, 1,8, 1,8, czyli 3 razy 0,6. 1,8 w dół, czyli prawie 2 mm, 15% średnicy narzędzia przy rampie, przy spirali rozłożonej na otworze 2D, dalej idzie chilloutem. Jakby znów nie ma co się bać większych głębokości skrawania. Z tego wychodzi. Bo taka obróbka jest no, nieporównywalnie szybsza, no powiedzmy 3 razy szybsza niż przy 5%, bo mamy 3 razy mniej przejść na tych samych posuwach i na tych samych parametrach, czyli 100 metrów i 7 dych na, 7 setek, przepraszam, na ząb, ale idzie dobrze. Słuchajcie, mam 5, 10, 15, 20, 20% w dół. 20% w dół to będzie co? To będzie 1, 2 razy 2, 2,4. 2,4 mm w dół, 2,4, czyli prawie 2,5 mm skoku naszej spirali na 7 setkach posuwu, czyli nie za dużo, ale nie za mało. W miarę rozsądnie jak na operację rowkowania, bo to tak naprawdę jest operacja rowkowania, nie? Przy pełnym 2D bierzemy pełną średnicą i dalej jest chillaucik. Dalej nie ma tego problemu. To słychać powoli, jakby gdzieś czasem miał problem z odprowadzeniem wióra, ale też kwestia tego, że nie mamy chłodzenia. No i oczywiście kopiemy tę rampę na 1D w głąb, no bo jakąś wartość musiałem przyjąć. Oczywiście przy 2D w głąb ten problem z odprowadzeniem wiórów byłby większy, no ale mieliby się znowu chłodzenie powietrzem czy wodą, które by lepiej odprowadzało. Słuchajcie, ostatnia, czyli 5, 10, 15, 20, 25% średnicy w dół, czyli co? Czyli 1,5 razy 2, 3 mm rampy. I przy 3 mm rampy powolutku było słychać, jak coś tam zabierał, ale to dalej było tyle, co nic. Dalej było na totalnym chillauciku. Ja teraz celowo przerwę program, żeby on mi nie odjechał, żebyście mogli zobaczyć i w tamtej, i w tej kamerze. To sobie zdejmiemy i wrzucimy sobie flipa. I rzucimy sobie mocnego zooma i obniżymy sobie mocno obiektyw. To był nasz frez, a to są nasze wykonane elementy. I oczywiście to nie jest obróbka wykończeniowa w żadnej formie, ale takie kopanie nigdy nie powinno być obróbką wykończeniową. Powinniśmy zrobić teraz przejście bokiem narzędzia i wtedy wykończyć, prawda? Ale widzicie, że co do zasady nie ma specjalnie co się bać brania dużych kątów w wypadku schodzenia narzędziem monolitycznym, czy to pod kątem rampowania, czy to pod kątem spiralowania. Zupełnie przeciwnie do narzędzi płytkowych, ale o tym sobie powiemy osobno.
Dlaczego wspomniałem o tym, że w wypadku frezów płytkowych niekoniecznie można tak szaleć? Dlatego, że jak wejdziemy sobie na dowolny cyfrowy katalog, albo zwykły, ręczny, jeżeli wolicie papier, ja tam raz korzystam z tego, raz z tego, to zależy od dnia, i wejdziemy sobie na dowolną z głowiczek, która jest, to oprócz tego, że mamy tam jej zdjęcia, rysunki techniczne i tak dalej, żeby na przykład zaimportować je do CAD-a czy do CAM-a, czy nie wiem, dokładnie sobie zobaczyć, jak wygląda, bo oczywiście takie rzeczy są, to mamy też zawsze dostęp do kawałka katalogu. Jeżeli sobie zjedziemy w tym kawałku katalogu danego narzędzia, to znajdziemy tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze ramping tips, czyli ten RPMX kąt, pod którym możemy schodzić. I tutaj mamy nawet reference table, że jeżeli mamy narzędzie na przykład o średnicy 25, tak o, to możemy schodzić maksymalnie 3 stopniami. Dlaczego? Bo inaczej zadrzemy jakby materiałem o korpus. I to jest ten problem w wypadku narzędzi płytkowych, że one nie skrawają środkiem. Frezy, wiertła, dzisiejsze frezy mają ostrze centralne, mogą skrawać środkiem. Płytki natomiast niekoniecznie. No jak widzicie, zależnie od średnicy ten kąt spada nawet do raptem 0,6 stopnia, czyli naprawdę tyle co nic. I macie podany tangens, no bo to jest już zależne od tego, jaka średnica, gdzie, co i jak. Ale co do zasady taka tabelka zawsze nam tutaj pozwoli, wiecie, popatrzeć na to, jak możemy schodzić, a jak nie możemy schodzić. Jak też macie informacje na temat spiralowania. Tutaj akurat jest podane w calach, bo akurat otworzyłem calową wersję, zapomniałem się zmienić na metryczną. No ale minimalna i maksymalna średnica schodzenia po rampie też zawsze w katalogu jest podana. Dla freza monolitycznego hulaj dusza, ale dla frezów płytkowych, dla głowiczek, jak widzicie, to już nie zawsze można aż tak szaleć, jak my sobie dzisiaj poszaleliśmy. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. Oczywiście, żeby pomyśleć, czy jest sens wdrażać to do obróbki seryjnej, to trzeba by teraz zrobić sobie porównanie. Po pierwsze, o ile szybciej narzędzia umrą, bo przypuszczalnie umrą szybciej, kiedy będą pracowały od razu większym kątem, ale za to ile dłużej będzie trwała obróbka, kiedy ja będę musiał schodzić, wiecie, małymi głębokościami. I jakby znów do seryjnej to jest kwestia tego, że trzeba po prostu spróbować wprowadzić nową technologię i porównać, czy jest lepsza niż stara. Czasem będzie lepsza, czasem będzie gorsza, a czasem będzie taka sama i tak naprawdę zadecydują rzeczy takie jak, nie wiem, jak to, jak często trzeba zmieniać narzędzie, a nie na ile finansowo to się nam opłaci. Tak czy inaczej, jak zawsze, pokazuję Wam tylko podstawy danego zagadnienia, a dalej zachęcam Was do eksplorowania tego tematu i do rozkminienia go samemu dalej, bo na pewno jest dużo więcej rzeczy niż ja pokazałem, które warto by było zrobić. No ale być może zrobimy tego jakiś follow-up, zależy od tego, co napiszecie w komentarzach. No i właśnie jak zawsze, jeżeli materiał Wam się podobał, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, czy też dzielenia się linkiem ze znajomymi, którzy też mogą się z tego filmu nauczyć czegoś nowego. Jeżeli coś było nie tak, albo chcecie jakiś follow-up, albo uważacie, że trzeba zrobić coś więcej, napiszcie na dole w komentarzu. Ja zawsze chętnie czytam komentarze, zwłaszcza z pomysłami na kolejne materiały. No i co? I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień i być może w poniedziałek na podcaście. Do zobaczenia.